Witajcie, moi drodzy. Dzisiaj pouczymy się o... O, jest Stasio, mój ulubiony uczeń.
O, dzień dobry, też panią bardzo lubię.
Uff, ale tu gorąco. No Stasiu, może mi pomożesz? Ups.
Dzieciaki, kto pójdzie zmoczyć gąbkę?
Ja, ja pójdę, ja, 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 ja.
Weź mordo, proszę pójdźmy do tej łazienki, bo mi się srać chce.
Dobra.
Najpierw kupa, potem gąbka, najpierw kupa, potem gąbka, najpierw kupa, potem gąbka. Nie skapnie się.
O, nareszcie. Marcinku, znowu podcierałeś się gąbką?
Ja? No nie, no, nigdy w życiu, no nie. No może raz.
Dobra, siadaj.
No, ciekawe czego się dzisiaj nauczymy.
Teraz kurwa cisza.
A najważniejszym elementem modlitwy jest dobre ułożenie rąk. Prawda, Piotruś?
Nie, znów ja.
Piotruś, co jest? Czemu się nie modlisz? Złóż rączki. Prawie dobrze. Ja ci pokażę, jak to się robi.
Czemu on zawsze bierze chłopców?
No to młody, opowiadaj tatusiowi, czego cię nauczyli dzisiaj w szkole?
No dodawania, odejmowania, no ogólnie tabliczki mnożenia.
Bardzo ładnie, synu, będą z ciebie ludzie. Wskakuj do samochodu i jedziemy na lody. Tato, co ty? Eee, to jakiś malutki jeżyk. Jakiego smaku chcesz te lody?
Dzisiaj sprawdzimy umiejętność płynnego czytania. Milenko, zaczynaj.
W górzystym lesie rosły wąkile.
Kurwa, zapomniałam, że jej do logopedy nie wysłali, kiedy jeszcze można było ją uratować.
Konkretnie parafrazując.
Dobrze, dobrze, żebyś się nie zmęczyła. To teraz Adrian.
Proszę pani, ale Adrian jest ślepy.
Kogo tutaj zapytamy? Dzisiaj jest dziesiąty. Ludzi w klasie jest dwadzieścia. To numerek trzydziesty.
Proszę pani, ale takiego numerku nie ma.
Nie poprawiaj mnie, gówniarzu. W takim razie numerek dwadzieścia pięć. trzydzieści jeden. dwadzieścia jeden.
Ech, ech, no to... No to... Sze... Sze... Szesnaście!
Kurwa, to ja.
Czy twoje życie nie ma sensu? Siedzisz sam w domu, bo nie masz przyjaciół? Lub y, jesteś rudy i nikt cię nie lubi? Koniec szkoły już prawie, a ty leżysz na trawie. Całe kieszonkowe wydałeś na kask, bo nie radzisz sobie z emocjami. Mamy na to sposób. Potrzebny jest komputer, odpowiednia strona. Yy, nie, nie, nie taka strona. To but. Ale wpisz to w necie. Wybierasz obóz jaki tylko chcesz, nieważne ile masz lat, znajdzie się coś dla ciebie. A teraz słuchaj uważnie, na hasło Kuba Post masz sto złotych rabatu, a nawet dwieście. Nieważne jaką wycieczkę wybierzesz, kod działa na wszystko. Pakuj walizki, bo masz też możliwość spotkać ekipę Kuba Post na obozie do Dźwirzyna, turnus od piątego do piętnastego lipca. Stań się youtuberem i nagraj z nimi filmik. Link do oferty w opisie pod filmem. My pojawimy się na obozie w Dźwirzynie od piątego do piętnastego lipca, a link do strony buta macie pod filmem. Przestań tam pukać!